Wielkie osłabienie kadry. Ważny piłkarz nie przyjedzie na zgrupowanie. Wielki dramat. Kluczowy piłkarz reprezentacji nie przyjedzie na pierwsze zgrupowanie Jana Urbana. Moder wypada. Wielkie osłabienie reprezentacji Polski na samym starcie kadencji Jana Urbana. Jak wynika z ekskluzywnych informacji portalu meczyki kropka p l, jeden z kluczowych i najbardziej wyczekiwanych przez nowego selekcjonera zawodników, Jakub Moder, niemal na pewno nie pojawi się na wrześniowym zgrupowaniu kadry. To potężny, niespodziewany cios dla trenera, który traci lidera i serce środka pola tuż przed arcyważnymi, inauguracyjnymi meczami eliminacji do Mistrzostw Świata z Holandią i Finlandią. Co dokładnie dzieje się z pomocnikiem Feyenoordu? I jak poważna jest jego kontuzja? Zacznijmy od kontekstu, bo nieobecność Jakuba Modera jest dla Jana Urbana problemem fundamentalnym. Nowy selekcjoner od początku zapowiadał, że chce, by jego reprezentacja grała w piłkę, kontrolowała mecze i dominowała nad rywalami poprzez posiadanie. I właśnie w tej filozofii Moder, ze swoją techniką, inteligencją i spokojem w rozegraniu, miał być absolutnie kluczową postacią. Co więcej, to zawodnik, który po koszmarnej kontuzji zerwania więzadeł w Brighton, właśnie w Holandii, w barwach Feyenoordu Rotterdam, w spektakularnym stylu ożył. Wrócił do wielkiej formy, znów stał się liderem i udowodnił, że należy do europejskiej czołówki na swojej pozycji. Urban bez wątpienia na niego liczył. Niestety, na drodze stanęły problemy zdrowotne. Jak się okazuje, pomocnik stracił już sam początek nowego sezonu w Eredivisie z powodu kontuzji. I nie jest to zwykły, prosty uraz. Mowa o przewlekłych problemach z plecami. To niezwykle niepokojąca i trudna do zdiagnozowania dolegliwość dla sportowca. Jak informuje portal meczyki kropka p l, sytuacja jest na tyle poważna, że w ostatnim czasie zawodnik dostał nawet specjalną przepustkę od swojego klubu na podróż do Polski, aby wykonać dodatkowe, specjalistyczne badania. Był nawet widziany w Poznaniu przy okazji pucharowego meczu Lecha z Genkiem. Niestety, ta wizyta w kraju nie przyniosła przełomu. Diagnoza nie dała żadnych nowych, klarownych wskazówek, a na ten moment piłkarz po prostu nie jest gotowy do powrotu do gry na najwyższych obrotach. Mimo tych problemów, zgodnie z procedurami, P Z P N wysłał do jego klubu wstępne powołanie na wrześniowe zgrupowanie. Odpowiedź z Rotterdamu była jednak jednoznaczna. Feyenoord poinformował polską stronę o problemach zdrowotnych dwudziestosześciolatka i jego sztab medyczny na tę chwilę nie dał absolutnie żadnego zielonego światła na jego udział w zgrupowaniu inaugurującym pracę Jana Urbana. Obecnie, jak czytamy, trwają intensywne zabiegi i rehabilitacja, aby spróbować jak najszybciej postawić piłkarza na nogi, umożliwić mu powrót do treningów z zespołem. Ale czas ucieka nieubłaganie. Do meczu z Holandią zostało już tylko kilkanaście dni.
Wszystko wskazuje więc na to, że w swoim debiucie Jan Urban będzie musiał budować środek pola bez jednego ze swoich najważniejszych żołnierzy. To gigantyczny problem, ale i szansa dla innych. W całym tym nieszczęściu jest jedna, mała, pozytywna wiadomość: do gry po urazie uda wrócił już Robert Lewandowski i powinien być do dyspozycji selekcjonera. Ale brak Modera to potężna wyrwa w sercu drużyny, którą nowemu trenerowi będzie niezwykle trudno załatać. Na koniec, w całej tej historii jest jeszcze jeden, niezwykle bolesny, osobisty dramat samego zawodnika. Moderowi szczególnie mogło zależeć na występie właśnie w meczu z Holandią. Meczu, który odbędzie się w kraju, w którym odbudował swoją karierę, na holenderskiej ziemi, gdzie co tydzień jest gwiazdą. Los okazał się jednak okrutny. Zamiast poprowadzić Polskę do walki w swoim drugim domu, będzie musiał oglądać ten mecz z boku. A my, kibice, możemy tylko trzymać kciuki za jego jak najszybszy powrót do zdrowia. Znak ostrzegawczy, ogromny cios dla reprezentacji. Moder nie pojawi się na pierwszym zgrupowaniu Jana Urbana. Jak wpłynie to na mecze z Holandią i Finlandią? Dajcie znać w komentarzach. Nowa gwiazda w Polsce. dziewiętnaście latek błyszczy, a Borek już mówi, kandydat do reprezentacji. dziewiętnaście lat i już kandydat do reprezentacji Polski? Mateusz Borek nie zostawił złudzeń, Krzyżanowski robi furorę. Moim zdaniem Krzyżanowski wyrasta na kandydata w dłuższej perspektywie do reprezentacji Polski. Te niezwykle mocne i odważne słowa, wypowiedziane przez jednego z najbardziej znanych i cenionych dziennikarzy w kraju, Mateusza Borka, elektryzują kibiców w całej Polsce. W momencie, gdy reprezentacja przechodzi rewolucję pod wodzą nowego selekcjonera, Jana Urbana, a na lewej obronie wciąż szukamy idealnego kandydata, na horyzoncie, z nieco nieoczekiwanego kierunku, bo z pierwszej ligi, pojawia się nowa, niezwykła nadzieja. Dziewiętnastoletni Jakub Krzyżanowski, który absolutnie błyszczy w barwach rozpędzonej Wisły Kraków, jest na ustach wszystkich. Kim jest ten chłopak? Co tak bardzo zaimponowało Mateuszowi Borkowi? I czy faktycznie ma papiery na to, by stać się w przyszłości lewym obrońcą naszej kadry narodowej? Zanim przejdziemy do sylwetki samego zawodnika, musimy zrozumieć kontekst, w jakim jego talent eksplodował. Bo to, co na początku tego sezonu robi Wisła Kraków, przechodzi ludzkie pojęcie. Biała Gwiazda, po rozczarowującym poprzednim sezonie, rozpoczęła nowe rozgrywki w sposób, jakiego nie powstydziłyby się najlepsze drużyny w Europie. Po sześciu rozegranych meczach, krakowski zespół ma na koncie komplet osiemnastu punktów i, uwaga, aż dwadzieścia osiem strzelonych goli. Daje to absolutnie kosmiczną średnią cztery i sześćdziesiąt siedem setnych strzelonej bramki na mecz. To jest walec, to jest maszyna, która demoluje kolejnych rywali w drodze po powrót do ekstraklasy.
I właśnie w tej maszynie, jednym z najważniejszych, najjaśniejszych trybów, jest dziewiętnastoletni lewy obrońca Jakub Krzyżanowski. Jego forma jest zjawiskowa. W dotychczasowych rozgrywkach ma już na swoim koncie jednego gola i cztery asysty. A swój kunszt pokazał zwłaszcza w niedzielnym hicie Betclic pierwszej ligi, w którym jego zespół rozbił niedawnego spadkowicza z Ekstraklasy, Śląsk Wrocław, aż pięć zero. W tym spotkaniu młody obrońca zaliczył aż dwie asysty. Jego postawa nie umknęła uwadze Mateusza Borka, który w programie Moc Futbolu na kanale sportowym wprost namaścił go na przyszłego reprezentanta Polski. Dziennikarz zwrócił uwagę na cały pakiet umiejętności, jaki posiada młody Wiślak. Wymienił jego dynamikę, bieganie, inteligencję w grze, technikę i spokój ostatniego podania. I zakończył krótkim, ale niezwykle treściwym: to wszystko robi wrażenie. Kim jest więc ten młody talent? Jakub Krzyżanowski to wychowanek Białej Gwiazdy, który piłkarskie szlify zbierał nie tylko w Polsce. Poprzedni, niezwykle cenny sezon spędził na wypożyczeniu w młodzieżowej drużynie włoskiego Torino, gdzie mógł podpatrywać, jak trenuje się i gra na Półwyspie Apenińskim. To doświadczenie z pewnością zaprocentowało. Krzyżanowski ma też na swoim koncie regularne występy w młodzieżowych reprezentacjach kraju. Grał w kadrach U szesnaście i U dziewiętnaście, a w ostatnim czasie dostał powołanie do zespołu do lat dwudziestu. Jego rozwój przebiega w sposób harmonijny i niezwykle szybki. Historia Jakuba Krzyżanowskiego to piękna opowieść o tym, że talent, ciężka praca i odwaga w stawianiu na młodzież zawsze w końcu się obronią. Chłopak, który jeszcze niedawno terminował we Włoszech, dziś jest liderem jednej z najsilniejszych drużyn w Polsce i kandydatem do gry w dorosłej reprezentacji. Czy te odważne prognozy Mateusza Borka się sprawdzą? Czas pokaże. Ale jedno jest pewne, warto zapamiętać to nazwisko. Bo na naszych oczach, w pierwszej lidze, może właśnie rodzić się nowa, wielka gwiazda lewej strony polskiej defensywy. A Jan Urban z pewnością już wpisał go grubym ołówkiem do swojego słynnego, pięćdziesięcioosobowego notesu. Ogień dziewiętnaście lat i już takie recenzje. Borek widzi w Krzyżanowskim kandydata do reprezentacji Polski. Co wy na to, za wcześnie czy już czas na kadrę?